O, ło! Co jest? <laughs> Ona nas wystrzeliła w powietrze. Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku z Friday Night Funkin' zagramy sobie w moda związanym ze Spinel, czyli postacią ze Stevena Universa i bardzo się cieszę, że w końcu znalazłem kolejnego moda niezwiązanego z PB i mam nadzieję, że tutaj też będzie całkiem nieźle. O, i mamy tutaj harda, to dobrze, więc już zaczynamy.
The sun shines brightly over the quaint town of Beach City.
O, nawet cutscenka tu jest.
The war is over, the diamonds are on their long road to redemption, and all is well in this fun beachside town. Steven has earned himself a relaxing vacation after the countless traumatic events that he suffered through since childhood. And who better to watch over the town than...
O, są i nasi główni bohaterowie.
When my boy Steven asked me to watch this town while he was gone, <laughs> I had no idea it was gonna be <laughs> this easy.
Haha, you said it, bud. Peace has been restored to the universe, and there won't be any more villainous treachery ever again. Oh, well, yeah, you know, of course, something like this had to happen on my big debut.
No fajnie, już coś przyleciało.
You know what? No, no, it's fine. I quit. I quit. Keep your check. I don't care.
Yo! What gives? You almost knocked the tits off my girl here.
Babe.
Come on, girl, you know those ain't real.
Hey, you! Are you? Whoa, you are definitely not Steven Universe.
O, chyba nie tego typa szukasz.
Yeah, no kidding, you weird Powerpuff Girl reject.
Well, you are small and annoying like him.
Hey!
Eh, if the shoe fits.
Aha. <laughs> Czyli boyfrienda porównuje do Stevena, no to ciekawe. Czyli ogólnie to chyba z tego wszystkiego, z tej całej kaseki to chyba wynika, że Steven sobie poleciał gdzieś na wakacje i teraz boyfrienda zostawił, żeby
Beep, boop,
bronił im ziemi.
I mean, dude, watch where you're going.
I'll make this quick and simple for you, you snack-sized sucker. I'm looking for Steven Universe.
No właśnie, ona szuka Stevena.
If you tell me where he is, you won't get pounded into the dirt.
Aha.
Ha! That's funny, but no. My boy left me in charge, and I'm not going back on that.
Aha, czyli ona chce, żeby on jej powiedział, gdzie jest Steven, no. Oczywiście boyfriendzik oczywiście nastawiony do tego, o, ogółem to ci nie powiem, bo tak.
Me and Universe are homies. If you think I'm spilling anything, you better pack a lunch, Slinky.
Suit yourself. I guess you won't mind if I destroy your planet then.
Aha.
Come on, babe. You should just let Steven handle this. He actually has gem powers that could stop her.
Aha, ona gada, że tego. Że co? A, że potrzebujemy Stevena, bo ona jest za... Nie wiemy, jak ona jest silna, czy coś.
I have an idea. How about this? If You beat me in a song battle? I'll tell you everything.
Jak zwykle. Aha, czyli jeśli ona z nim wygra w bitwie, to on jej wszystko powie. No, super.
I don't even try telling you anything.
Fajnie, że mamy moc taką, że my nigdy nie przegramy. Więc w sumie to na jedno wychodzi.
Huh, I like those odds to work. Let's go.
Dobra, lecimy.
3, 2, 1.
O! A nawet strzałki się zmieniły w takie serduszka. Jak ona ma na tym. Na środku. Tam o. Okej. No, ciekawy ma głos. Okej. Jak na razie zapowiada się spokojnie. A się strzałki zaczęły ruszać. O! Ale się fajnie obkręcają. Okej. Jestem ciekawy, kiedy się odpali. O! Strzałki się zaczęły ruszać w ogóle. A się zbliżają strasznie do siebie. A nie aż tak, żeby to mi jakoś przeszkodziło w klikaniu. Nie? Ogólnie to mi się wydaje, że to jest chyba nutka z filmu ze Stevena Universa. Kiedy akurat Spinel weszła. No jak się schyliła na koniec. Się wygięła.
No, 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 no! I was supposed to win!
No, mówiłem, że nie wygra.
I won! Now pack your bags, Linky! It's time to move on out of Earth.
<laughs> Spadaj z ziemi.
Actually, you know what? I don't have to stop just 'cause some undersized blue-haired shrimp told me to.
A, chyba nie przestanie.
First of all, ouch! Second of all, what? But we had a deal!
<laughs> Mieliśmy deala.
Deal's off, bub. Your Earth is getting destroyed.
Aha. Deala nie ma, nagle zniszczymy ziemię, tak o, bo czemu nie?
Oh no! Who could have seen this coming?
I don't need the sarcasm right now.
Kto by się tego spodziewał? O, kolejna animacja. Oj.
Wow, my hero.
<laughs> Mój bohater, no właśnie.
Now for the main event.
O!
Aha. To chyba boyfrienda już nie ma. O! Jednak są. Tylko trochę przywalił. O! Teraz chyba jesteśmy na górze tego jak to? Tego jej ala statku czy czegoś takiego? Ale trochę już jest bardziej wkurzona. Ta. Fajnie było, jakby teraz się odpaliła. Żeby leciało trochę więcej strzałek. Ale znowu strzałki się obkręcają i się kręcą się po ekranie. Ale coś myślę, że to jest jeden ze spokojniejszych modów, więc tutaj raczej nie mam co liczyć na chyba jakiś konkretny odpał. No. Ale dobra, ale strzałki, no... Trochę się z nimi dzieje, więc trochę jest trudniej klikać. Ale na spokojnie. Okej, zaczęło się szybciej. Okej. O, dobra, koniec tego trzęsienia. Moimi strzałeczkami. Ale co tu się wydarzy dalej? O! Chyba ją trochę przytkało. I tylko tyle. Czyli coś się teraz pewnie stanie. Okej. Albo może jednak mam co liczyć na odpał? Wow. <laughs> Ale poobkręcało te strzałki. O. Kolejnym jest Diana Beat. Też z tego filmu ze Stevenem. Okej. Coś. A się są tylko przedłużane.
O, ło! Co jest? <laughs> Ona nas wystrzeliła w powietrze. Co jest? O! A, czyli teraz tak lecimy. No dobra. Walka w powietrzu. No nie spodziewałem się, że boyfrienda wystrzeli Spinel w powietrze. Jeszcze te strzałki, co tak latają dziwnie. Dobra, to był koniec tej muzyki, ale czy coś się stanie dalej? Czy boyfriend spadnie? W końcu na ziemię? A. To był koniec. Dobra, więc week mamy za sobą, ale oczywiście coś musi być na freeplayu. I zobaczymy sobie, co jest na freeplayu. O, jest chyba tylko jedna muzyka, więc lecimy na hardzie.
3, 2, 1, go!
O, jesteśmy w innym miejscu. Znowu jest ta Spinel. Jaka cwana w ogóle, cwana mina. Taka na pewniaka. Okej, ale to już jest inny beat. No nie, serio takie coś zmisować. O kurde. Jak przez całego moda nie było żadnego odpału, to tutaj chyba będzie. Dobra. No, w miarę fajny beat. Oj. No, już powoli taki odpał bardziej jest. O. Dobra, lecimy. O kurde. Dobra, to już było odpalone. Ale widzę, że cały mod jest taki jakby w miarę spokojnie zrobiony, jakby pod względem strzałkowym. Ale naprawdę fajnie brzmi. Wszystko tutaj. Dobra, więc skoro wszystko mamy już zagrane, to już wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnych odcinkach. Elo!